Witajcie w kolejnej części recenzji LEGO Creator. W tej części zaprezentuję Wam drugi pojazd z zestawu o numerze katalogowym sześć dziewięć jeden dwa. Tym razem przedstawię Wam helikopter z serii LEGO Creator. Pierwszą funkcją jest obracane śmigło. Drugą funkcją jest chowane podwozie, które chowa się w dziwny sposób. Jeśli chcemy schować podwozie w ten sposób i będziemy się bawić, że będzie lecieć w naszym kierunku ten helikopter, no to to będzie trochę głupio wyglądać, bo yy, te, to podwozie tak trochę wystaje i to nie najlepiej wygląda. Dlatego lepiej zrobić tak, ale w sumie wtedy i tak trochę dziwnie wygląda, jednak moim zdaniem troszeczkę lepiej wygląda, jeśli podwozie jest schowane w ten sposób. No dobrze. Yy, mamy tutaj również to drugie śmigło, które da się obracać, jednak mm, lepiej tego nie robić, bo może odpaść statecznik. Yy. Mamy tutaj również dziwną rzecz, czyli silniki odrzutowe. Czemu silniki odrzutowe? W helikopterze? Nie wiem, zapytajcie twórców tego albo twórcę tego zestawu. Projektanta. Ja nie jestem projektantem, yy, więc musicie zapytać kogoś innego, bo nie wiem, po co zamontowano takie silniki odrzutowe jak w samolocie, ale okej. Okay. Tutaj mamy kokpity, które są mm, ustawione w dosyć podobny sposób jak w kanonierce z LEGO Star Wars. Jeśli znacie kanonierkę, i myślę, że tak, tą z LEGO Star Wars, to czy w ogóle ze Star Wars, to możecie zauważyć, że ten kokpit jest podobnie, te kokpity są podobnie ułożone jak w kanonierce. Ym, no dobrze, no to tutaj mamy tak, światełka mamy u dołu, oczywiście łatwo odpadający dziób i skrzydła malutkie, takie, takie. Lądowanie wygląda trochę fatalnie, bo jeździ kadłubem po Yy, gdy ląduje czy jedzie, to tak może jeździć kadłubem po ziemi. No więc tak trochę nie najlepiej. Chociaż w sumie to jest helikopter, nie startuje jak samolot. No dobrze, ale to już byłoby na tyle, bo co tu jeszcze opowiadać. Ogólnie mi się ten helikopter mniej podoba od tego y, samolotu. No dobrze, to teraz jeszcze pokażę Wam instrukcję. Nietypowo, bo tak później. Yy, pokażę Wam już całą instrukcję, bo yy, no, no normalnie, no prawie normalnie tutaj mamy, że instrukcja od helikoptera zaczyna się od trzeciej strony, a od łodzi motorowej od czterdziestej pierwszej. No dobrze, to przejdźmy dalej. Już przelećmy sobie tą całą instrukcję. Tutaj mamy już budowę łodzi motorowej i spis elementów, inne zestawy. No i nasz chłopiec. Tak, jednak nie zapomnieli w tej drugiej instrukcji. No dobrze, to teraz yy, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, oglądajcie, polecajcie i do zobaczenia w kolejnej części recenzji LEGO Creator. Tak, pa pa.